Wejdziemy jeszcze do włoskich wieżejek. Ale czad. Zobaczcie, jakie serasy. Kupimy coś takiego. Zobaczymy, jak smakuje. Mamy tutaj taki sklepik lokalny. Ten sklepik jest dużo tańszy. Pójdziemy też do Spara, pokażemy, jakie ceny są. Różne pasty. Jak ktoś lubi serki dla koneserów. Porównamy te ceny ze Sparem. Dla bezglutenowców też coś mamy, więc nie musicie targać chleba z Polski. A tak wygląda Val di Fassa za dnia. Tak mamy ładnie. Dobra, to wejdziemy do Spara, zobaczymy, jakie mamy ceny. 4 euro. Wujas wytropił biznes. Jabłka w Polsce są za 3-4 zł w detalu, a jak się dogadacie z sortownią, no to jeszcze taniej byście dostali.
Która ładna? Nie, ta długa chyba, tata. Popatrz.
Tu mamy Bombardino, wędlinka 13, 19, 27 euro. 6 kajzerek na wagę wyszło 2 euro niecałe, euro 85.